Witam w ostatnim odcinku Fotomanii. Czas na podsumowanie. Nie powiem, czym zajmowaliśmy się w poprzednim programie, za to przypomnimy sobie najważniejsze kwestie, które poruszaliśmy w naszym krótkim kursie. Koncepcja była jasna. Chodziło o to, by kompletnych laików, mam tu na myśli siebie i Monikę, wtajemniczyć w podstawy fotografii cyfrowej. Koncepcja prosta, zadanie trudne. Mówiąc szczerze, jedyną kompetentną osobą na planie był Radek Przybył, nasz ekspert. Ani ja, ani Monika nie posługiwaliśmy się wcześniej lustrzankami cyfrowymi. Dzięki temu mieliśmy okazję na bieżąco pod okiem naszego eksperta wchłonąć pokaźną dawkę wiedzy. To, czym zajmowaliśmy się podczas naszych 10 spotkań, pokażemy w skrócie, oczywiście fotograficznym. Gdy coś podpowiada nam, kiedy nacisnąć spust migawki, jeżeli czujemy, że powinniśmy nieco przechylić kadr, jeżeli potrafimy cierpliwie szukać dobrego tematu do zdjęć, może to oznaczać, że mamy oko fotografa. Od sprawdzenia naszego zmysłu fotograficznego zaczął Radek, przydzielając nam nasze pierwsze zadanie. Fotografowanie architektury. Podczas pierwszego spotkania Radek zaczął od kwestii podstawowych, tłumacząc zasady działania aparatu cyfrowego wyposażonego w ruchome lustro. Nasza fotograficzna ekspedycja do centrum miasta miała zbadać, czy posiadamy tak zwane oko fotografa.
No, Radek będzie miał robotę w takim razie.
Chciał sprawdzić, jak patrzymy na świat i czy potrafimy w naturalny sposób dbać o kompozycję kadru. Uczulił nas na poszukiwanie w architekturze zbiegających się linii i powtarzających się rytmów. Podczas tej próby świetne wyniki osiągnęła Monika. Okazało się, że patrzeć to nie to samo, co widzieć. Fotografowanie kogoś wymaga cierpliwości i zaangażowania obu stron. Jak sprawić, aby portret był udany? Po pierwsze, trzeba zrobić zdjęcie dobre technicznie, no ale to jest oczywiste. Po drugie i najważniejsze, należy uchwycić coś z charakteru fotografowanej osoby. W teorii to przepis prosty. W praktyce nie jest to łatwe. Z fotografią portretową zmierzyliśmy się podczas polskiej Złotej Jesieni. Portretowanie w warunkach zastanych daje równie wiele możliwości, co praca w studio.
Trzeba tylko umieć skorzystać z naturalnego światła. Ustaliliśmy kilka podstawowych faktów. Lepiej fotografować przy ogniskowej zbliżonej do pola widzenia ludzkiego oka. Unikniemy wtedy śmiesznych przerysowań, które powstają na przykład, gdy stosujemy obiektyw szerokokątny. Ponadto trzeba wyeksponować modela z tła. Chodzi o to, aby w miarę możliwości rozmyć drugi plan, by nie odciągał uwagi od portretu. Tym samym wprowadziliśmy zagadnienie przysłony i głębi ostrości. Pokazaliśmy, czym są mocne punkty kadru i jak należy go zagospodarować. Na koniec, uzbrojeni w teleobiektywy i lampy błyskowe, wybraliśmy się na koncert nocnej zmiany bluesa. Podczas naszej fotograficznej wędrówki zgłębialiśmy też tajniki aktu artystycznego. Monika pod okiem eksperta wykonała swoją pierwszą w życiu sesję fotograficzną. Nagość w obiektywie jest tematem wymagającym, gdzie najważniejszą rolę, oprócz modelki oczywiście, odgrywa światło. Statystycznie rzecz ujmując, przeciętny użytkownik aparatu fotograficznego najwięcej zdjęć robi podczas wakacyjnych wypadów. Wiele z nich to pejzaże. Kiedy już kupimy upragnioną lustrzankę, wyjedziemy w plener i ogarnie nas szał fotografowania, warto wiedzieć, jak robić zdjęcia, które zapadną ludziom w pamięć. Naszej górskiej wyprawie w poszukiwaniu malowniczych pejzaży towarzyszyła fatalna pogoda.
Mamy mglistą, deszczową pogodę. Mgła i nisko idące chmury gubią nam kontrast.
Giewont ginął w odmętach mlecznej mgły, a obiektywy raz po raz zdobiły nam kropelki deszczu. Pierwszy wniosek. Światło wydobywa kontrasty i pomaga rejestrować szczegóły. Dlatego pejzażyści fotografują o świcie, kiedy słońce jest nisko, cienie długie, a powietrze przejrzyste. Pokazaliśmy, że perspektywa powietrzna tworzy trójwymiarową przestrzeń, gdy ostrość ustawiona jest na nieskończoność. Ponadto zwróciliśmy uwagę, że bracketing, czyli wykonanie kilku zdjęć przy różnej ekspozycji, pozwala wybrać optymalną fotografię. Mówiliśmy o filtrze połówkowym, który pozwala zachować w jednym kadrze szczegóły ziemi i wyeksponować ciekawą grę światła na jasnych chmurach. Na szybki kurs fotografii panoramicznej wybraliśmy się do Czerska.
Niesamowite miejsce.
Tam udało się nam wykonać 12 zdjęć. Po złożeniu w programie graficznym stworzyły one panoramiczny obraz, na którym zmieścił się cały zamkowy dziedziniec, czyli pełne 360 stopni. Z tego spotkania wyciągnęliśmy dwa wnioski. Po pierwsze, zdjęcie panoramiczne nie wyjdzie, jeżeli będziemy obracać aparat na statywie w normalny sposób. Gdy jednak oś obrotu przesuniemy w stronę obiektywu, panorama złoży się bez problemów. Ten magiczny punkt to źrenica wejściowa, czyli miejsce, gdzie otwiera się i zamyka przysłona. Druga kwestia to sztafaż. Pierwszy plan trzeba zagospodarować tak, aby uzyskać punkt odniesienia. Na zamku w Czersku za sztafaż posłużyła nam Monika. Na koniec pokazaliśmy, że dzięki zdjęciom panoramicznym można budować wirtualną rzeczywistość, a do zrobienia panoramy równie dobrze jak zamkowy dziedziniec nadaje się kasyno czy wnętrze samochodu.